Dziewczynka ratuje milionera krzycząc: „Twój samolot został zasabotowany”. Następnego dnia on jej szukał, a to, co stało się później, zostawi cię bez słów. Zasubskrybuj kanał, a zanim zaczniemy tę historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego oglądania. Wiktor Dębicki przemierzał płytę lotniska Chopina szybkim, miarowym krokiem z plecakiem przewieszonym przez ramię, który podskakiwał w rytmie jego zdecydowanych ruchów. Falcon dziewięćset L X czekał już z rozgrzanymi silnikami. Jego smukły kadłub błyszczał w świetle reflektorów lotniskowych, gotowy do startu. To miał być rutynowy przelot do Krakowa, kolejna operacja, kolejne zabezpieczenie kontraktu, kolejna pieczołowicie zaplanowana godzina życia. Wiktor niemalże dotykał już metalowego stopnia rozkładanych schodów prowadzących na pokład, gdy coś, raczej ktoś, przecięło jego pole widzenia. Niewyraźny cień przemknął pomiędzy rzędami kontenerów ustawionych w pobliżu hangaru. Spojrzał odruchowo, nie zwalniając kroku, ale wtedy to się stało. Z pomiędzy kontenerów wyskoczyła dziewczynka. Była wychudzona, jakby nie jadła od dni. Włosy w nieładzie, splątane jak sieci rybackie, bose ramiona drżały, a podarte sandały ledwie trzymały się jej drobnych stóp. Miała może osiem, może dziesięć lat. Zatrzymała się nagle, z otwartymi ustami, jakby brakowało jej tchu. Jej oczy, zbyt dorosłe jak na dziecko, utkwiły się w Wiktorze. Krzyknęła głośno, tak że dźwięk odbił się od blach kontenerów. Podłożono bombę. Nie wsiadaj, panie Dębicki. Głos dziewczynki był chropowaty, jakby krzyczenie sprawiało jej fizyczny ból. Wiktor zamarł. Noga zawisła w powietrzu centymetry od schodka. W jego głowie zakręciło się od sprzecznych impulsów. Instynkt zawodowy kazał zignorować brednie obcej, wystraszonej dziewczyny. Ale coś w tym głosie, coś zimnego, metalicznego, prawdziwego. Co do... m-, mruknął, spoglądając w stronę, z której dobiegł krzyk. Z kabiny wyszedł pilot, Gustaw Wójcik, zmarszczone czoło, w oczach czujność, a na twarzy blady niepokój. Podszedł szybko, ocierając dłonie o spodnie. Panie Dębicki, coś jest nie tak. Paliwo śmierdzi. Nie jak zwykle, nie jak naftą. Bardziej jak jakaś mieszanka, jakby ktoś dodał czegoś chemicznego. Może rozpuszczalnik. Nigdy tak nie pachniało. Ten, sprawdzałeś dostawę? Zapytał Wiktor, zbliżając się do samolotu i kierując wzrok na tylny zbiornik. Mechanik powiedział, że wszystko w normie, ale teraz nie jestem tego taki pewien. Panie Wiktorze, ja nie chcę nikogo straszyć, ale coś tu śmierdzi, dosłownie. Wiktor chciał coś odpowiedzieć, ale wtedy świat się rozpadł. Oślepiający błysk i dźwięk, który nie był tylko słyszany, on rozdzierał wszystko, również wnętrze klatki piersiowej.
Falcon eksplodował jak uderzony przez grom z jasnego nieba. Ogień buchnął w górę, zmieniając maszynę w rozpalony wrak. Siła wybuchu powaliła Wiktora na ziemię, a huk odbił się echem po całym pasie. Gustaw runął obok niego, z twarzą pełną kurzu i krwi. Leżał przez chwilę nieruchomo, po czym z trudem uniósł głowę. Gdybym nie wyszedł, gdybym został tam choćby chwilę dłużej, nie przeżylibyśmy nic więcej. Z jego ust wydobywał się strzęp szeptu, a ręce drżały, jakby próbował pozbierać myśli, zanim uciekną. Wiktor nie odpowiedział. Ogień tańczył po płycie lotniska, zżerając skrzydła Falcona, jakby był zrobiony z papieru. Próbował się podnieść, ale nogi odmawiały posłuszeństwa. Spojrzał na miejsce, z którego dobiegł krzyk dziewczynki. Puste, żadnego śladu, żadnej postaci, żadnej stopy, żadnego cienia. Podpełzł kilka metrów, rozglądając się szaleńczo, jakby wśród dymu i płomieni mógł jeszcze znaleźć jej sylwetkę. Zbliżały się kroki. Ciężkie, miarowe. Komendant Czesław Żmija, ubrany w ciemny mundur, z twarzą jak wykutą z granitu, przystanął obok, ściągając rękawice i zdejmując okulary ochronne. Wiktor zaczął, ale zamilkł, widząc wyraz jego twarzy. Wiktor powoli podniósł wzrok. Oczy miał zamglone od dymu, ale mówił wyraźnie. Dziewczynka, to ona mnie uratowała. Muszę ją znaleźć. Nie była tam przypadkiem. Czesław zmrużył oczy, przeczuwając, że to dopiero początek. Jak wyglądała? Mała, wychudzona, sandały, oczy. Nigdy nie zapomnę tych oczu. To niemożliwe. Żaden monitoring nie zarejestrował nikogo wchodzącego na płytę poza tobą i ekipą. Zero dzieci, zero nieautoryzowanych. Więc skąd wiedziała? Wiktor szepnął sam do siebie. Żmija nie odpowiedział. Patrzył na niego długo, jakby próbując odczytać nie słowa, a to, co kryło się głębiej. Po chwili odwrócił się i ruszył w stronę zabezpieczonej strefy. A Wiktor został. Na kolanach, otoczony przez zgliszcza, z myślą, która rosła w nim jak lód w żyłach. Ona przyszła po coś więcej niż tylko ostrzec. I gdzieś w oddali, gdzie kończyła się płyta w cieniu kontenera, ktoś go obserwował. Nie poruszył się, nie odezwał, czekał. Wiktor siedział na twardym fotelu w apartamencie, którego nie pamiętał, że wynajął. Sufit był surowy, ściany nagie, a zegar tykał zbyt głośno, jakby śledził każdy jego bezruch. Przed oczami miał nadal ten wybuch. Ostry, gwałtowny, realny do przesady. Czuł zapach spalonego metalu i włókien. Czuł, jakby ogień nadal lizał mu twarz. Ale to nie płomienie go obudziły, to krzyk. Dziewczynka, jej głos. Leżał w pościeli, ale sen był martwy jak wrak falkona. Obrócił się i sięgnął po telefon. Drżącymi palcami wpisał numer. Dźwięk sygnału niósł się długo, jakby linia też się wahała.
Różycki? Ludomir, potrzebuję od ciebie wszystkiego z wczoraj. Kamery, monitoring, każdy kadr z płyty lotniska. Po drugiej stronie zapadła cisza. Potem szmer, jakby ktoś zaklął przez zaciśnięte zęby. Nie ma żadnych kadrów. Nie rozumiem. Wszystkie systemy zostały wyłączone o trzeciej czternaście w nocy. Ktoś wszedł z poziomu administratora, wyłączył zapisywanie lokalne i zdalne. Wszystkie kamery na płycie, w hangarze i w sektorze technicznym. Zero. Wiktor przytrzymał telefon dłużej, zanim odpowiedział. Wiedział, co to znaczyło. To nie była pomyłka. To nie był zbieg okoliczności. Ktoś usunął ślady, zanim zdarzenie miało miejsce. Kto miał dostęp? Ośmiu ludzi, w tym ja. Sprawdzę logi, ale podejrzewam, że ktoś użył maski użytkownika. Zamierzony sabotaż, Wiktorze. Ktoś bardzo nie chciał, byś wszedł do tego samolotu żywy. Albo żebyśmy wiedzieli, kto próbował mnie zabić. Wiktor rozłączył się bez pożegnania. Telefon wylądował na blacie. Uderzył pięścią w drewnianą krawędź, aż poczuł ból. To nie była złość. To była złość spleciona z czymś znacznie starszym. Z przeczuciem, że to wszystko już kiedyś się zaczęło, tylko on zignorował pierwsze sygnały. Tymczasem w Gdańsku Jagoda Sarnowska siedziała na podłodze redakcyjnego archiwum, otoczona stosami papierów i laptopem, który warczał z przegrzania. Włosy miała związane niedbale, a pod oczami ciemne półkola. Przeczesywała raporty Dębicki Aviation z ostatnich trzech lat. Wiedziała, że coś w tych danych nie gra. I znalazła to. Linijkę po linijce, jak śledczy składający morderstwo z pojedynczych smug krwi. Marzec dwa tysiące dwudziesty pierwszy, mruknęła do siebie. Bronisława Szklarczyk zgłosiła do U L C pięć awarii zagrażających bezpieczeństwu pasażerów, ale nie ma śladu zgłoszeń w systemie. Kliknęła kolejny plik. Dokumenty. Zniknęły kilka dni po ich dodaniu. Wyszły z obiegu jak duchy. Bronisława straciła pracę zaraz po zgłoszeniu. W kartotekach nie było wzmianki o jej nowym zatrudnieniu. Nie było jej w żadnej bazie Z U S, żadnym ubezpieczeniu, żadnym systemie PESEL od dwóch lat. Kobieta zniknęła. Jagoda chwyciła telefon i otworzyła aplikację szyfrowanych wiadomości. Wpisała do Melanii Skwierczyńskiej, kobiety, która miała swoje sposoby na odnajdywanie tych, którzy nie chcą być znalezieni. Jagoda. Bronisława Szklarczyk żyje w Warszawie, Mokotów. Boją się z córką pokazać. Barnaba Wysocki ich zastrasza. Melania po chwili. Trzeba ją znaleźć, Kalina może coś wiedzieć. Dzieci widzą więcej, niż dorośli chcą zauważyć. Jagoda odpisała. Co Barnaba zrobił? Raporty zniknęły, świadków nie ma. Ludzie z serwisu milczą, jakby ktoś im wsadził nóż w gardło.
Melania nie odpowiedziała od razu, a gdy w końcu wiadomość się pojawiła, była krótka, zimna i ciężka. To, co zrobił, nie da się już cofnąć, ale można jeszcze zrozumieć dlaczego. Jagoda westchnęła. Wciągnęła powietrze i spojrzała przez okno. Nie widziała przyszłości, widziała tylko pytania. Bronisława, Kalina, Barnaba. W tym samym czasie Warszawa, Mokotów. Wiktor stał już przed bramą starego bloku z czerwonej cegły. Miał adres, ale nie miał pewności. Nie wiedział, czy to była intuicja, czy ślad w danych Różyckiego, który zostawił w raporcie. Ktoś zarejestrował przesyłkę z tej lokalizacji dzień po wycieku danych Szklarczyk. Zanim zdążył zapukać, drzwi na klatkę schodową uchyliły się same. Przeszła przez nie dziewczynka. Wiktor zamarł. To były te oczy. Te same. Ciemne, głębokie, pamiętające zbyt wiele. Dziewczynka spojrzała na niego, jakby go znała. Nie uciekła. Pamiętasz mnie? Wiktor nie odpowiedział. Nie umiał. Kalina. Powiedziała tylko. Mama powiedziała, że jeśli wrócisz, mamy nie otwierać. Dlaczego? Bo jeszcze ktoś cię śledzi. Wtedy w głębi korytarza zgasło światło. Drzwi klatki schodowej zamknęły się z głuchym trzaskiem. Wiktor stał przez chwilę nieruchomo w półmroku, nie mogąc oderwać wzroku od dziewczynki. Kalina miała w oczach coś, co Wiktora niepokoiło bardziej niż płomienie, które widział dzień wcześniej. Spokój zmieszany z przerażeniem. Coś wyćwiczonego, niedziecięcego. Powiedziała, że mama kazała jej nie otwierać, ale jednak przyszła. Zanim zdążył zapytać, zza rogu klatki schodowej wyłoniła się kobieta o pewnym kroku, w ciemnym płaszczu, z cienką linią ust i oczami, które widziały rzeczy, o których inni bali się mówić. Melania Skwierczyńska. Za nią dwóch mężczyzn, których wzrok przeczesywał każdy cień jak radary. Pan Dębicki? Zapytała, nie zatrzymując się. Tak. Proszę za mną. Nie mamy wiele czasu. Wiktor nie zadał pytań. Ruszył za nią, słysząc za sobą ciężkie kroki ochroniarzy. Minęli zdewastowaną windę i wąskie schody, z których tynk odpadał pod dotykiem. Melania szła pewnie, jakby znała każdy zakręt w tym budynku. Na czwartym piętrze otworzyła drzwi bez słowa. Wiktor wszedł. Mieszkanie było małe, przejmująco ciche. Pachniało kurzem i resztkami jedzenia. W kącie kuchni materac, zabawki, kilka książek. Wszystko, co można by spakować w kilka minut. Kalina klęczała przy niskim stole, dłonie miała splecione, jakby modliła się bezgłośnie.
Jej ramiona drżały, ale oczy pozostały skupione, jak wtedy, gdy krzyczała na płycie lotniska. Obok niej, w starym, zielonym fotelu, siedziała kobieta. Twarz zmęczona, wyostrzona przez strach i lata ukrywania się. Bronisława Szklarczyk. Spojrzała na Wiktora bez powitania. Jej wzrok był ostry, mierzący. Wiktor poczuł, jakby cofał się do dnia, gdy po raz pierwszy podpisał dokument, który powinien był przeczytać. Pani Szklarczyk, zaczął. Głos mu się złamał. Przełknął ślinę. Wiem, że to pani zgłosiła usterki. Wiem, że pani dokumenty, ostrzeżenia, zignorowałem je. Podpisałem raporty bez czytania. Wierzyłem ludziom, którzy nie zasługiwali na zaufanie. Bronisława wpatrywała się w niego chwilę, a potem chłodno i cicho powiedziała: podpisał pan każdy fałszywy protokół. Każdy, panie Dębicki, każdy papier, który pozwolił firmie zamknąć usta ludziom takim jak ja. Słowa wbijały się w Wiktora jak szpilki, ale nie odwrócił wzroku. Chcę naprawić to zło. Wtedy Kalina podniosła się i zrobiła krok w jego stronę. Jej głos był czysty, ale cichy, niosący w sobie niewinność skrzywdzonego dziecka. To ja... To ja ostrzegłam pana na lotnisku. Wiktor spojrzał na nią z niedowierzaniem. Serce zaczęło bić szybciej. Jak wiedziałaś? Kalina zadrżała, ale nie cofnęła się. Podsłuchałam rozmowę mamy z kimś, kogo się bała. Powiedzieli, że jak pan wsiądzie do samolotu, nie zostanie nic. Mama wtedy płakała. Ja wiedziałam, że muszę coś zrobić. Bronisława pochyliła głowę, jakby zawstydzona faktem, że to dziecko musiało działać, gdy dorośli milczeli. Wiktor usiadł przy stole. Melania podała mu teczkę. Zawartość była miażdżąca. Dokumenty, umowy na części zamienne, które rzekomo były nowe, a w rzeczywistości pochodziły z demontażu. Ceny wpisane w fakturach trzydzieści tysięcy złotych za coś, co warte było najwyżej sześć tysięcy złotych. Listy łapówek dla kontrolerów A L P, dokładne sumy, od ośmiu do dwunastu tysięcy złotych miesięcznie. Wydruki e-maili, wymiana korespondencji Barnaby Wysockiego z urzędnikami, którzy zamykali oczy. Prośby o przychylność, propozycje rozwiązania tematu, szczegółowe instrukcje, jak ukryć ślady. Wiktor zamknął teczkę i spojrzał na Melanię. Musimy natychmiast wezwać komendanta Żmiję i prokuratora Nowika. To wystarczy, by aresztować Barnabę. Bronisława przytaknęła powoli. Jeśli oni tego nie zrobią, jeśli zawahają się choćby na chwilę, Wysocki znowu nas znajdzie. I tym razem nie będziemy miały gdzie się schować. Kalina położyła dłoń na ręce matki. Ich palce splotły się bez słowa. Nie pozwólmy mu uciec.
Wiktor nie odpowiedział. Wstał, spojrzał na telefon. Zastanawiał się, do którego z nich zadzwonić najpierw. Wtedy w korytarzu rozległ się dźwięk. Windy. Drzwi do biura na dziesiątym piętrze Dębicki Aviation otworzyły się gwałtownie. Trzech funkcjonariuszy wkroczyło jak cień, bez zbędnych słów. W środku siedział Barnaba Wysocki, pochylony nad szklanką z niedopitym whisky i papierosem, który dogasał między jego palcami. Na ich widok uśmiechnął się półgębkiem. Myślałem, że pan nigdy nie przyjdzie, Żmija, rzucił, nie patrząc bezpośrednio na komendanta. Żmija nie odpowiedział. Obok niego stał prokurator Nowik, trzymając w dłoniach grubą teczkę. Z hukiem rzucił ją na biurko Barnaby. Dokumenty rozsypały się jak sztylety. Wydruki przelewów, e-maile, zdjęcia komponentów, listy łapówkowe, podpisy. Wszystko. Mamy wszystko. Zeznania Gustawa, zeznania Bronisławy, fałszywe protokoły, systematyczny sabotaż i dowody na próbę zabójstwa. Barnaba się nie poruszył. Patrzył na dym unoszący się z nad popielniczki. Nie rozumiecie tego świata. W lotnictwie nie ma miejsca na skrupuły. Ale gdy sięgnął do szuflady po coś, co miało być ostatnim gestem oporu, Żmija już był przy nim. Jego ręka ścisnęła nadgarstek Barnaby z siłą, która złamała mu opór szybciej niż kajdanki. Ma pan prawo do obrońcy i niech pan z niego skorzysta, bo to, co pana czeka, nie ma w sobie litości. Barnaba został wyprowadzony bez słowa. Wiktor obserwował to zza szyby sali konferencyjnej. Stał nieruchomo, a jego twarz była wyrazem czegoś głębszego niż ulga. To było przebudzenie. Gustaw Wójcik podszedł do niego, nerwowo przeczesując włosy. Pamiętam ten zapach, Wiktorze. Wtedy to nie było zwykłe paliwo. W moim wnętrzu coś krzyczało, że to śmierć. Gdyby nie dziewczynka, nie byłoby nas, dokończył Wiktor. Dwa dni później media w całym kraju zalały nagłówki. Barnaba Wysocki zatrzymany, oskarżony o sabotaż, korupcję i próbę zabójstwa. Wiktor stanął przed kamerami w prostej białej koszuli. Jego głos był spokojny, ale stanowczy. Zawiodłem, byłem głuchy na ostrzeżenia, zbyt pewny siebie, zbyt wygodny w swojej pozycji. Dlatego odchodzę ze stanowiska C E O Dębicki Aviation. Cały mój majątek przekazuję na rzecz ofiar zaniedbań, które miały miejsce pod moim nadzorem. W Gdańsku Bronisława i Kalina powoli wracały do życia. Mieszkanie w Wrzeszczu było skromne, ale bezpieczne. Pelagia, matka Bronisławy, krzątała się w kuchni, mrucząc coś pod nosem i nakładając zupę do misek, jakby nic się nie zmieniło od dziesięciu lat. A jednak wszystko było inne. Kalina chodziła już do szkoły na Zaspie, S P numer trzydzieści siedem. Uczyła się szybko.
Cisza przestała być jej codziennością. Sześć miesięcy później w szkole zorganizowano festiwal nauki. Sala gimnastyczna wypełniła się uczniami, nauczycielami i rodzicami. Na stole przed Kaliną stała makieta silnika turbofan, zrobiona z kartonów, starych kabli i plastikowych rurek. Na jej twarzy nie było już strachu, tylko determinacja. Nazywam się Kalina Szklarczyk. Mój projekt pokazuje, jak działa silnik turbofan. Powietrze jest sprężane, miesza się z paliwem, a spaliny wytwarzają ciąg, ale mama powiedziała mi coś jeszcze. Że prawda, nawet trudna, jest jak ten silnik, daje siłę i może uratować życie. Oklaski wypełniły salę. Wiktor, siedzący w trzecim rzędzie, nie próbował ukrywać łez. Spojrzał na Bronisławę, która siedziała obok niego. Ich dłonie odnalazły się bez słów. Kalino, dzięki tobie zrozumiałem, że prawda jest cenniejsza od wszystkiego. Dziękuję ci. Bronisława uśmiechnęła się lekko, a potem szeptem dodała: uratowałeś nie tylko siebie. Uratowałeś nas wszystkich. Wokół nich zebrała się cała mozaika ludzi, którzy tę historię przetrwali i ją ukształtowali. Gustaw Wójcik, pilot, który zrozumiał, że intuicja jest czasem ważniejsza niż procedura. Jagoda Sarnowska i Melania Skwierczyńska, kobiety, które nie bały się grzebać w ciemności, by wydobyć prawdę. Komendant Czesław Żmija i prokurator Nowik, którzy doprowadzili sprawiedliwość do drzwi tych, co myśleli, że są ponad prawem. I wreszcie Józef Zalewski, emerytowany mechanik, który z dumą ściskał rękę Kaliny, jakby trzymał kawałek przyszłości, o jakiej zawsze marzył. Wiktor spojrzał na tych wszystkich ludzi i poczuł coś, czego nie czuł od lat. Spokój. Nie ten płytki, iluzoryczny spokój sukcesu i ciszy w raportach, ale głęboki, prawdziwy, który przychodzi wtedy, gdy wybierasz prawdę, niezależnie od ceny.